Oddaj zdrowie w dobre ręce.
Trzy mecze z rzędu bez zdobytego punktu w Centralnej Lidze Juniorów U-15 sprawiły, że drużyna Stadionu Śląskiego z rocznika 2011 z coraz większym utęsknieniem czekała na powrót na zwycięską ścieżkę. Okazją na szybkie przerwanie rodzącej się nieudanej serii było domowe starcie z rówieśnikami z Odry Opole. Zieloni doskonale zaczęli to spotkanie już w trzeciej minucie. Po rzucie rożnym piłkę do siatki skierował Jakub Kasperski i bardzo szybko to chorzowianie byli na prowadzeniu. Minutę później podopieczni trenera Tomasza Klimasa znów znaleźli się z piłką w polu karnym przeciwnika. Strzał zdołał oddać Nataniel Oślizło, obronił go Oliwier Wierzba, ale wcześniej faulowany był Jakub Okoniewski i miejscowi mieli rzut karny. Pewnym egzekutorem jedenastki okazał się Dawid Przybyszewski. Po raptem 5 minutach rywalizacji Stadion Śląski Chorzów wygrywał z Odrą Opole już 2-0. Gospodarze imponowali pewnością siebie, której z pewnością dodał im ten dobry początek rywalizacji. To 18. minuta meczu, utrzymał się przy piłce Dawid Przybyszewski, wybili ją poza swoje pole karne Opolanie, ale tylko na moment z dystansu uderzał Jakub Okoniewski, ale futbolówka pofrunęła wysoko nad bramką przyjezdnych. 20. minuta, piłkę w polu karnym przeciwnika chronił Jakub Okoniewski, został sfaulowany i drugi raz tego dnia arbiter wskazał na 11 metr od bramki Opolan. Tym razem z rzutu karnego uderzał Filip Świtała, on również był w tej kwestii bezbłędny. Mieliśmy rezultat 3-0. W 25 minucie Nataniel Oślizło podawał do Dawida Przybyszewskiego, który został sfaulowany w polu karnym Odry. I po raz trzeci tego dnia Stadion Śląski stanął przed okazją do uderzenia z rzutu karnego. Teraz sprawy w swoje ręce wziął Jakub Kasperski, nie dał szansy na skuteczną interwencję bramkarzowi Odry. Od 26 minuty Stadion Śląski Chorzów wygrywał 4-0. 30. minuta spotkania, z prawej strony boiska rozpędza się Dawid Buchalski. Buchalski jest już w polu karnym Odry Opole. Znowu interwencja gości, która pachniała jedenastką. Tym razem arbiter nie użył jednak gwizdka. A to już końcówka pierwszej odsłony. Stadion Śląski miał rzut rożny. Próbują pozbyć się piłki ze swojej szesnastki gracze Odry, ale ta po chwili znów ląduje pod nogami chorzowian. Wreszcie nabiegł na nią Filip Świtała. Huknął potężnie, ale obił tylko poprzeczkę bramki Odry, a później już ze spalonego poprawiał Hubert Cieślak. Po pierwszych 40 minutach Zieloni wygrywali w pewnym stylu z Odrą 4-0. Druga część meczu zaczęła się od indywidualnej akcji Dawida Buchalskiego. Ten kończył ją uderzeniem lewą nogą. Świetnie wyciągnął się do piłki Wiktor Kain. 46. minuta, kolejne natarcie gospodarzy. Piłkę z lewej strony boiska dostał Nataniel Oślizło, dośrodkował, nie sięgnął tej piłki bramkarz Odry, z czego skorzystał Wojciech Szlenk i było już 5-0.
Po kolejnych kilku minutach wydawało się, że wysokie prowadzenie nieco rozluźniło podopiecznych trenera Tomasza Klimasa i mogli wykorzystać to gracze Odry. Fenomenalnie jednak w swojej bramce spisał się Oliwier Chmielarski, który po chwili mógł jeszcze liczyć na wsparcie kolegów z defensywy. W 48 minucie to miejscowi mieli okazję na to, by śrubować efektowny już i tak rezultat. Kamil Fischer oddał strzał, wybronił to Wiktor Kain. 52 minuta meczu, z kontratakiem wychodzą gracze w czerwonych strojach. Antoni Ćwikła podał do Alana Pelińskiego. Peliński utrzymał się przy piłce, później z dobrej pozycji skorzystał Ćwikła. No i mieli przyjezdni swoje pierwsze trafienie tego dnia. Gracze z Opola próbowali wykorzystać ten moment, bo wyraźnie na jakiś czas przejęli inicjatywę na boisku. Dośrodkowanie Jana Szewczyka kończy uderzeniem głową Antoni Ćwikła, ale świetnie wybronił to Oliwier Chmielarski. Odra próbowała redukować straty do chorzowian. Patryk Wasylik uderzał po rzucie rożnym, ale raz jeszcze bezbłędny między słupkami Chmielarski. A w 61 minucie to stadion miał rzut rożny. W sporym zamieszaniu piłka przekroczyła linię bramkową. Trafienie poszło na konto Jakuba Okoniewskiego, a Stadion Śląski Chorzów wygrywał w tym momencie 6-1. 63 minuta. O poprawę rezultatu stara się ekipa Odry. Sporo miejsca w polu karnym stadionu miał Alan Peliński, ale jego strzał wybronił Oliwier Chmielarski. Po drugiej stronie boiska szybki atak wyprowadzili gospodarze. Karol Kołodziej oddał strzał lewą nogą, tym razem skutecznie między słupkami swojej bramki Wiktor Kain. W 65 minucie umiejętności bramkarza Stadionu Śląskiego przetestował Michał Wojciechowski, ale Chmielarski miał tego dnia naprawdę wysoką formę. W ostatnich sekundach spotkania zaprezentował ją raz jeszcze, wybronił uderzenie Mateusza Grędziaka. Po chwili arbiter zagwizdał po raz ostatni. Stadion Śląski Chorzów rozbił w rozgrywkach Centralnej Ligi Juniorów U15 Odrę Opole 6-1.
Zawsze szybko strzelona bramka dodaje jeszcze więcej tej pewności, dodaje więcej animuszu. Szybko była strzelona również druga, więc jakby to nam cały mecz ustawiło, ale to w zasadzie nie ustawiło nam, tylko my ustawiliśmy ten mecz. My ustawiliśmy poprzez to, jak żeśmy weszli, poprzez pełną determinację od samego początku, no i później grało nam się zdecydowanie łatwiej. Do tej pory raczej jak wygrywaliśmy, to raczej nie strzelaliśmy super dużo bramek, więc było to nam potrzebne. Były to nam potrzebne 3 punkty, bo mieliśmy chwilkę przerwy. Dzisiaj w pełni zasłużyliśmy, żeby wygrać ten mecz, żeby wygrać w taką różnicą, takim stylu, także chwała chłopakom.
Cały świat już wie, stadion wygrał mecz, słychać głośny śpiew, my bawimy się. Szalalala, szalalala. Wygrał mecz! Stadion! Stadion! Stadion, stadion, stadion!